Kolejna ważna inwestycja transportowa, tramwajowa przed nami. Dzisiaj odebrałem w Urzędzie Wojewódzkim z rąk pani wojewody Anny Żabskiej kluczową decyzję, tak zwaną decyzję zridowską, która umożliwia rozpoczęcie realizacji tego ważnego zadania. Przypomnę, 2 km torowiska pomiędzy dwoma pętlami. Pętlą Sępolno, która zostanie przebudowana, to ulica Mickiewicza, i nową pętlą na Swojczycach. Przebudowa także drogi, no i 24 miesiące. Tyle będzie miała wrocławska firma, która wygrała to postępowanie, udzielenie zamówienia na realizację tego zadania.
To są genialne wieści dla wschodniej części naszego miasta, ponieważ powstanie 2 km nowej trasy dla całej komunikacji zbiorowej w mieście. Dodatkowo park and ride. Same przystanki będą zielone, z zielonymi dachami, woda gospodarowana na miejscu. Wszystko po to, aby mieszkańcy Wrocławia komfortowo, bezpiecznie podróżowali po mieście.
140 milionów złotych, w tym także środki z Unii Europejskiej. No i tak to właśnie będzie wyglądało. Z góry przepraszam za utrudnienia, bo bez nich się nie obejdzie. Będziemy robić wszystko, abyście odczuli to w jak najmniejszym stopniu, ale oczywiście do końca to nie będzie możliwe, ale ważne jest to, że powstanie nowa linia tramwajowa, która obsłuży nam kilkanaście tysięcy wrocławianek i wrocławian.